Mej era, gdy będzie o mnie kilkaset miast sprzeczać się jako Homera, gdy w Polsce będzie pomników mych więcej niż grzybów po deszczu i w każdym mieście zacznie się krzyk: ja ciebie wydałem wieszczu. Niechaj potomni przestaną snuć domysły w sprawie Tuwima, bo sam oświadczam, mój lud to Łódź, to moja kolebka rodzima. Niech sobie Ganges, Sorrento, Krym pod niebo inni wynoszą, a ja Łódź wolę, jej brud i dym szczęściem mi są i rozkoszą. Tu usłyszałem burz pierwszy grom i pierwsze muzy szelesty. Do dzisiaj stoi ten słynny dom Andrzeja numer czterdziesty. Więc kocham twą urodę złą, jak matkę niedobrą dziecię. Kocham twych ulic szarzyznę mgłą, najdroższe miasto na świecie. Za szpargatami zaułków twych, kurz żarów, błoto i gwary, piękniejsze są niż stolic szyk i niż paryskie bulwary.